Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kiba, a w dzisiejszym filmie chciałbym zaprezentować mój zbiornik na konkurs do Swebo. Prezentowane akwarium ma wymiary 250 cm długości na 60 szerokości oraz 60 wysokości, co w sumie daje 900 litrów pojemności. Akwarium jest zbiornikiem środowiskowym inspirowanym amazońskim black water. Za filtrację odpowiadają 4 filtry kubełkowe FLUVAL FX6. Jak chodzi o wkłady filtracyjne, można wyróżnić kolejno gąbki, ceramikę, Matrix, kulki Maxpecta oraz Tormec. Dodatkowo zbiornik wyposażony jest w filtrację hydroponiczną wypełnioną keramzytem, biobalami oraz ceramiką. Obsadzona została roślinnością tropikalną, kolejno skrzydłokwiaty wraz z formą variegata, dwie odmiany barwy Ficusa pumili, Golden Pothos, Epipremnum aureum, Epipremnum Moonlight, Anthurium zizu, fiołek afrykański oraz asparagus. Parametry fizykochemiczne wody w zbiorniku: pH 6, twardość ogólna 1, a temperatura utrzymywana jest na poziomie 27 stopni. Roślinność w akwarium to głównie wytrzymałe gatunki twardolistne oraz epifityczne, anubiasy, walisnerie, mikrozorie oraz bolbitisy. Taflę wody pokrywa warstwa zacieniających roślin pływających, pistie, limnoby oraz paprotnice. Do aranżacji akwarium użyłem licznego preparowanego drewna tropikalnego i krajowego, kamieni otoczaków oraz suszu tropikalnego. Regularnie dodaję także przygotowane liście i szyszki olchowe. Obsada akwarium to w głównej mierze ciepłolubne amazońskie pielęgnice i smokształtne. Wyróżniamy tutaj kolejno 10 skalarów Pterophyllum scalare, parę skalarów Manacapuru, parę skalarów Rio Nanay, 8 ziemiojadów Geophagus Redhead Tapajos, 4 akwary żółte Aequidens mete, 4 kiryśniki czarnoplamy Megalepis trocate, 4 platydory kolczaste Platydoras armatulus, 4 kirysy grzebykoczelne Agamyctis pectinifrons, 30 kirysów strumieniowych Corydoras arcuatus, 10 kirysków spiżowych albinosów Corydoras aeneus, 10 drewniaków dwubarwnych Bunocephalus coracoideus, parę sturyson złocistych Sturisoma aureum, dwa zbrojniki Ancistrusy sp. Calico, dorosłego ducha amazońskiego oraz ponad 15-letnią bosję emerytkę. To wszystko, co chciałbym Państwu zaprezentować w dzisiejszym filmie. Wszystkie informacje zostaną zawarte także w opisie materiału. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie oraz życzę powodzenia wszystkim innym biorącym udział. Dzięki jeszcze raz, Kiba, na razie, cześć.